Ta? I jeszcze powiem, że ziemia jest okrągła, jak ja idę prosto, jakoś nie widzę, żebym spadał w którąś ze stron.
Halo, labo.
Silny pompuj.
Labo!
Puls mocno
Budzimy się!
Gnębienie Speedo, epizod piętnasty. Ewron, pozdrowisz moją jaszczurkę, nazywa się Midas. Pozdro dla jaszczurki Midas. Pozdro Midas. Życie nie polega na samych pozytywach. Czasami po prostu grill musi polecieć. Albo na przykład ja muszę zrobić tak jak teraz. A mogę prosić yy, kontrolnego ślimaka od ciebie, David?
Nie będziemy się całować.
Nie! Jak to? Jesteś taką szmatą, wiedziałem! Nie, nie, wiedziałem, że w ostatniej chwili się wycofasz! Oj! Patrz, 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 jaki madkit. No, no, no. O, i proszę bardzo. Aha.
Co za kurwa głupia. Co, lota z ekipy, co?
Zapraszam, zapraszam.
Chodź.
Panie, policja tam bombiła.
A nie przypominam sobie, abyśmy pytali.
Na robotę se jedziemy, beczki wszędzie rozstawimy, wypierdoli miasto w kosmos, ale będzie fan, ale będzie fan.
Mogę, mogę prosić?
No, pewnie, co się stało?
Czat, wybiorę jeden numerek, który sprawi... Wybierz od jeden do trzech.
Dwa.
No to, że się odje... pięćset pięć status trzeci. Kurwa! Akurat! Dobra.
Wiem, jak z nim gadać. O, wielki mistrzu, chciałem cię powitać. Jestem młody Si. Staram się nauczyć twojej
Odbiło ci?
No mówiłem mu to, od dwóch dni mu to mówię.
To, co się stało, otworzyliśmy tunel czasoprzestrzenny, który w połowie przestał działać. W tym momencie się stworzyły dwa identyczne światy, natomiast o różnych wymiarach.
To się nazywa świat równoległy. Kontynuuj.
Dziękujemy. Joseph.
Wy to szybciej znajdziecie niż ja. Jest was więcej, znacie ludzi na mieście.
Ale co dokładnie?
Elektronika, kable, Sprzęt, komputery.
Jaka?
Kurwa, kablem to ci zaraz uduszę, rozumiesz?
Dobra, nie, dobra, luz, luz, spoko. Zaraz wrócimy z całą elektroniką tego kurwa miasta. Nie ma problemów, po jednej sztuce wszystkiego.
Dam ci znać, co dokładnie zostało zepsute, co trzeba naprawić.
No to work, work!
Dobra, chodźcie po, po elektronikę. Zwróć, pracujesz, inaczej się zajmiemy, nieważne gdzie jesteś i mam wpić jakieś kurwa czasoprzestrzenie i światy. Rozjebę ci ten komputerek i tą pierdoloną maszynę i będziesz kurwa Windows
Masz, kurwa,
Znajdźcie kurwa w starożytnym Rzymie nawet.
X P. Tum, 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 tum.
Jedź stąd! Jedź stąd, grzeszna owco!
Czy do kogo ty kurwa mówisz?
Można by rzec, że Donowall.
Ty, wydawało mi się kurwa, że to jest jakiś radiowóz. A to tylko ściana i lampa, ja pierd... Co? No cóż, faktycznie. Idź przede mnie!
O, proszę.
Fucking Gandalf biały.
Ty, mordo, o kurwa.
Kurwa.
Wyjebało!
No i na chuj przekręcałeś te, to przekrętło i już nie cofniemy się.
Pana, jeb chyba.
Kur... Chyba nie do końca słyszę.
Kur... powiedział! Mnichowi nie wypada tak mówić. O kur... O Jezus, co się dzieje?
Śnieg?
Jednak zadziałało. Pozdrówcie od ojca. Trzymajcie się.
Radziadku!
Trzymaj się, dziadku. Pradziadku.
Aha, a on sobie po prostu... Okej. <laughs> Ja pierdolę. A co on kur... Hogwartu wrócił? A w sumie co się... Dobra, ja się kur... dziwię, że chłopcy zniknął, a się cofnęliśmy w czasie.
Dziadek był
No to w sumie nie powinienem ten... Którego kur... roku?
dwa tysiące dwudziesty czwarty, a co?
Co?
O kurwa, to przyszłość.
Ty kurwa, to... A to w takim razie dlaczego Kuj do nas mówi, przepraszam bardzo, chcesz mi to kurwa tłumaczyć? Ty w sumie dlaczego... Ty, dlaczego kurwa... Za... W sumie dlaczego założyliśmy, że to jest tylko, że tunele są tylko do tyłu, nie?
Zapytaj o Waskaza, bo jeżeli Kuj żyje, to znaczy, że...
Okej, Speedo. <laughs> Uspokój się.
To znaczy, że on
A Montana jest w mieście jeszcze?
Nie zajęłeś go rok temu, znowu masz fobię jakąś?
Tak, znowu wróciło. No kur... wiedziałem! Best ending! To ja... <gasps> Stary, on tu przyszedł z przeszłości, a nie z przyszłości!
cisza, A jak zmarł w ogóle twój ojciec?
No jak? Rozstrzelałeś go, Niko! W prosektorium!
Nikodem?
Nikodem.
Nikodem?
Nikodem? Zabiłeś starego kuja?
No nie wiem. Miesiąc temu? Dałeś mi kasę na to?
Potrzebuję coś na ducha.
Dałem ci kasę. A który mamy rok, bo już jestem pojebany.
dwa tysiące trzydziesty piąty.
To git, miłego pra miłej pracy.
Dobra, trzymaj się!
W trzydziestym piątym dia kręci makarony. Pierdolony magnat, zawsze musi coś mieć.
Po mieście.
Przypomnę, dziadek stworzył Cerberusa, był głową naczelnej organizacji i wsadza sobie plazmę w dupę. Noted.
To kierunek.
Ale zlagowany. Widać.
Za późno. Zmarnowaliście szansę.
No to spierda.
To się pier...
To co panowie, uzbroić
To wy się pier...
Pa, pa, pa! Grzeczniej kurwa jak na maszynę przystało.
No ile
Telewizor, tak?
Ale ty jesteś głupi jak but. Jeden z drugim. Jeden z drugim.
Głupi, Przecież
Wy nic w życiu nie osiągniecie. Będziecie siedzieć w tej ławce i tak, rozmawiaj carbonara z kolegą, a potem będziesz kopał rowy.
nie. Nie. Wiadomo, że chodzi o cytoplazmę, a cytoplazma to część protoplazmy komórki eukariotycznej pozostającej poza jądrem A w przypadku z definicji nieposiadających jądra komórka prokariotyczna.
no, o! Zobacz, jak chłop przykładnie recytuje.
Proszę pani,
Nie możesz być jak mi...
Chujonie.
O kurwa, żebym dał przykład. Nie możesz być jak kur... Krzyś?
Ktoś się
Bądź jak Kamil.
Możesz być jak Michał, no właśnie.
Aź.
A, i tobie przecież pamięć szwankuje, dziadku. Wisisz mi sto dwadzieścia tysięcy jeszcze z zeszłego tygodnia.
Dziadziusiu, na kino potrzebuję.
Witam.
Ty, a wiesz, że te mioty do zwrotu są?
Gdzie mam zwrócić?
No, na miejscu miała być oddawa... No to.
Proszę pana, następnym razem pan miotły nie zapierdala. Kur... Krótko, szkoła silnego.
Prawo.
Gustawo, jesteś kierowcą towaru.
Miała.
Jeba policję, jedź teraz szybko.
Nie mów
Dobrze, dobrze, kurwa, powiedzieliśmy. Lecimy, nie ma problemu. Co żeś kurwa zrobił? <laughs> Ja za to nie odpowiadam! No i, i, i co się, co się wydarzyło, powiedz mi? Ty, przecież ja muszę po schodach. No właśnie, przecież nie muszę po schodach. Kościół. Po prostu wleć. Mhm.
Nie, już nic nie dziwi, naprawdę.
No kurwa, mówię do ciebie wleć, a nie po schodach. Słuchaj mnie. O kur... Jezu. Aha, no to zajebiście. Wołaj dziadka! Wołaj dziadka! No kurwa. Mówiłem, że schody są rozjebane, stary. Oj. Ty, dziadziuś! A miotła?
Wy, wyczaruję ci nową.
O, to super, to ja czekam w konferencyjnej na nowo. E, dziadek, że jak nie śpieszy do konferencyjnej, bo bez miotły to nie wpuszczam. Zrobimy tak. Okay. Witam. Aha. No, kurwa, nieźle. G T A moment.
Poradnik.
Bez kitu za dwa miesiące święta.
Czaicie to? No to już chyba dobry, dobry czas na ten. Na kolendy.
Tak.
O! Zapuśćmy
do Betlejem pasterze,
Grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a potem na ziemi.
Na ziemi.
I co, Mati?